Cześć kochani, dzień dobry. Ja odwiozłam młodą, zrobiłam porządki w domu, zjadłam śniadanie. Wczoraj w ogóle już nie nagrywałam, powiem wam, że jakaś taka zmęczona byłam po evencie. Po prostu już z młodą spędziłyśmy sobie popołudnie. Także ogarniam twarz, robię szybki makijaż i jadę dzisiaj na kolejny event. O, skończył mi się żel. I to będzie event Matrixa do włosów oraz Kiehl'sa. Trochę jestem napuchnięta, bo jest tak gorąco, to wiecie, jeszcze przed okresem jestem taka, wiecie, buzia jest taka pełna. Włosów nie robię i to jest super, że dzisiaj włosów nie muszę robić, bo na miejscu będziemy mieć, słuchajcie, będą się opiekować naszymi włosami, więc to jest ekstra, bo dzisiaj idę wieczorem na imprezę. Jedziemy na 40. Ja nie wiem, co jest, zatrzymało mi się, słuchajcie, nagrywanie, ale co ja wam tam mówiłam? Ta golarka jest teraz w Rossmannie na promce znowu. I co chciałam powiedzieć, że jedziemy dzisiaj wieczorem na imprezkę. Tak. O, nałożę sobie ten kremik Clinique z SPF-em. Jedziemy na imprezkę, będziemy świętować 40 urodziny Marcina, czyli męża Magdy. I plan jest taki, że jak wrócę z eventu, na którym fajnie, bo zrobią mi włosy, nie wiem, czy to nagrało się, czy nie. Zrobią mi włosy na evencie, więc fajnie, nie muszę ich teraz robić. Duży plus, wiecie, włosy jednak zajmują czas. Że po evencie przyjadę tu, ogarnę jeszcze dom, nagram, co mam nagrać. I słuchajcie, jadę po młodą do przedszkola, a później jadę po Darka. I jedziemy sobie na imprezkę na Podlasie. Nowiutkie mydełko, zobaczcie. Nówka sztuka. Wczoraj przyszło moje zamówienie z Lullalove, moja pościel 2 na 2. Pościele są jeszcze na stronie, były doszyte. Nie wiem tylko jak z chustami, bo pytaliście o te chusty. Nie mam pojęcia, właśnie muszę Ani dopytać, a Ania jest teraz na Malediwach. Są na wakacjach. Cała ekipa Lullalove i Me Complete, dziewczyny. Także bawią się pięknie, a ja jestem ciekawa, czy będą doszywać. Te brwi nie chcą się układać. Dobra, zaraz wracam.
Woo! Wziąłem się za sprzątanie. Myjemy dach. <laughs> Na dachu wcale tak dużo rzeczy nie ma, więc nie muszę tu w sumie włazić z myjką. Obmyję go trochę, bo wszystko widzę ładnie spływa, więc się cieszę. No teraz jak widać jest mega uwalony. Fajnie, tak pierwszy raz z góry tutaj patrzę na moją działkę, ale w sensie z drona patrzyłem już, ale nie tak, wiecie, normalnie. Tutaj troszkę więcej jest syfu z drzew. I na śmietniku widzę, że muszę też trochę ogarnąć. A tak to całkiem spokojnie. Tutaj na szopce też ściągnę najpierw miotłą. No. Jak widać podkaszałem tam trochę brzegi. Ale fajnie, jest pięknie.
Dobra, więcej mi się nie uda dzisiaj z nich wyciągnąć. Źle zrobiłam, że najpierw nałożyłam krem. Najpierw jednak powinnam robić brwi, z tego względu, że one, jak już troszeczkę kremu złapią te laminowane brwi, to już słuchajcie, nie ten, to już się nie chcą tak ułożyć. A nie chcę ich aż tak mocno, i tak mam już czerwone.
Także tak, rzęsy. Co do rzęs, to tak jak Wam wspominałam, ja ich nie uzupełniam. Mrożona musi być. Ja ich nie uzupełniam, bo ja ich już nie będę nosić. Wypadły mi szybciej z tego oka. Gadałam o tym z Sarą, bo wiecie, że Sara na co dzień zajmuje się właśnie stylistką rzęs, zajmuje się rzęsami, przedłużaniem rzęs. I powiedziała, że jednak to jest moja wina, wina klienta, że właśnie z jednego oka mi bardziej wypada. Nie, ja nie mówię, że tutaj wiecie, że tutaj wina pani czy coś, bo rzęsy widzieliście, że były pięknie zrobione, ale faktycznie no na jednym oku zaczęły mi wypadać i wtedy straciłam do nich cały zapał i całe, wiecie, już po prostu nie chciałam ich, bo już nie były takie ładne. Więc wiecie, już straciłam jakby chęć posiadania tych rzęs. Kępki z Primarka 20, czekajcie, dobrze mówię? Chyba 24 zł za 150 sztuk tych potrójnych. Więc to jest spoczko. Tu mam jeszcze jakąś resztkę. I sobie niestety muszę tymi kępkami uzupełnić. Niestety, niestety, no wiecie, no to jest chwila. Ale muszę sobie uzupełnić, żeby to jakoś wyglądało, bo niestety inaczej się to prezentuje słabo po prostu te rzęsy, bo już każda idzie w inną stronę. Ja mam je, nie wiem, z ile, z 3 tygodnie? 2,5? A wyglądają, jakbym je nosiła przez 2 miesiące. I przyklejam po prostu gdzieniegdzie kępki, żeby zagęścić optycznie i wyrównać troszeczkę te nierówności między moimi oczami. Miałam tak głupie sny dzisiaj, ale ja zwykle mam głupie sny, słuchajcie. Mi w głowie się tak kotuje w nocy. Ja zawsze wszystko pamiętam. Rzęsy uzupełnione, nakładam sobie krem CC. No już przeschły te brwi, to też lepiej to wygląda. Odebrałam dzisiaj w ogóle na poczcie jeszcze paczkę z P. Louise boxa. Już dawno nie nagrywałam Wam testu tych boksów, a czekają w kolejce, nic nie otwierałam, więc będę musiała na pewno nagrać. A i mam taki fajny bronzer. O, a to mi coś z tyłu spada, znowu muszę porządki porobić. Taki fajny mam bronzer z Pierre Rene i on jest fajny na lato, ma drobinkę. Później tak pewnie będę musiała przed imprezą odświeżyć makijaż, bo już będę, wiecie, po całym dniu jeszcze jest ciepło, pewnie mi trochę spłynie, więc sobie wieczorkiem zrobię inne. Ale teraz, o kurczę, chyba zmazuję sobie podkład. Bo te kremy CC nie są takie trwałe. Dobra, róż mamy, rozświetlacz, oczywiście by moi. I love it. Wiecie, że mamy jeszcze je trochę w sklepie. Niektórych chyba jeszcze widziałam, ale pojedynczo, albo błyszczyki, albo rozświetlacze, ale mam jeszcze na sklepie. Dobra. I nałożę sobie troszeczkę nawilżającej pomadki z naszej kolekcji z Lullalove. Jako taki prep. I na to tę pomadkę z Essence w kolorze 403.
Jak nałożycie właśnie balsam pod spód, te usta nie będą takie suche. Taki tip. Dobra. Czy ja potrzebuję wypełniać te brwi? Ulala, coś mi się tu wszystko pozacinało. Tylko odrobinkę sobie wypełnię brwi paletką z Pierre Rene chyba? Z Pierre Rene. Gdzie nie, gdzie tylko. I chodzi mi po głowie Rolling on the River Tiny Turner. No Tina Turner zmarła. Szok dla wszystkich, ale naprawdę dożyła pięknego wieku. Tina Turner jest chyba w wieku... Moja babcia jest w wieku Tiny Turner. W sensie ma tyle lat, co miałaby Tina Turner. I zawsze podziwiałam, jak Tina Turner się porusza na scenie. Moja babcia nie jest już w takiej formie. Absolutnie. Jak była Tina przez nawet ostatnie lata. Jeszcze występowała. I no, nie zapomnę Rolling on the River. Uwielbiam. Wiem, że to nie jest jej kawałek, ale jej wykonanie jest najlepsze. I lubię jeszcze, jak z Beyoncé występowały. Ok, make-up zrobiony. Szybka kreacja i lecimy na event.
Yo, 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 jestem, jestem, słuchajcie. Powiem wam, że udało mi się umyć połowę domku. Całkiem spoko poszło. Tutaj jak widać lepiej niż tutaj. Tu mam jakieś zacieki. I u góry jeszcze troszkę zielonego zostało. Ale to jeszcze na pewno jeszcze raz będę mył ten domek cały, bo jeszcze na pewno coś spadnie z tych moich choinek. I teraz zacząłem myć drugą stronę. Fajny ten łupek jest, bardzo ładnie wygląda. Wiadomo, brud się osiada, ale to tam wszystkim się osiada. Ta strona już jest czysta, okna. Okna jakie czyste, w ogóle ciśnieniowo okna myć, to wszystkie brudy schodzą. No i tutaj już kawałek udało mi się. Wow, jakie piękne słońce. Kawałek udało mi się ogarnąć. Tam jakiś naderwany metal, nie wiem co. Uszczerbiony albo zahaczyłem, nie wiem. I lecę dalej, ostatnia końcóweczka. Tam jest najgorzej, jak widzicie, u góry. Tam chyba będę musiał do góry wejść. Z myjką i to ogarnąć.
I jest mój strój dnia. Torebeczka ta co wczoraj. Sukienka z Naoko i butki z Borna. Także to jest ten mój strój z tyłu, paczka, którą zabieram na działkę z ciuchami. Dobra, ja uciekam na event i mam nadzieję, że fajnie zajmą się moimi włoskami. Już jestem w pięknym miejscu. Wow! Wow! Sztuka! Uwielbiam takie piękne miejsca. Boże, jak te moje buty skrzypią tę podłogę. Wow! I tutaj dużo ciekawych i sklepów, i restauracji. Nie wiedziałam nawet, że tu jest takie miejsce. Wow! Hejka, cześć.
Resztę sobie tutaj zajrzę do części Kiehl'sa. Podobno będziemy podzieleni na dwie części. Będziemy mieć badanie skóry. <laughs> Czacha. I będzie też część włosowa z Matrixem. No tutaj możecie dobrze znać niektóre rzeczy. Maseczka z awokado. No, super, super, super. O, ten tonik. Także to jest część Kiehl'sowa. Tu będą badania skóry, a tam jest część włosowa. O, i tu się będzie działa sama przyjemność. Zobaczcie, jakie słodkie awokadko. O, one są chyba z Sinsaya. Kiedyś w Sinsayu kupowałam podobne. I tutaj salon Akademia L'Oreal. Tadam! I mam koktajl z awokado. Ja już jestem w samochodzie, jak widzicie. Mam skórę nawilżoną, wypielęgnowaną, bo po układaniu włosów był jeszcze chwilka na pielęgnację skóry, więc miałam taki szybki zabieg nawilżający. Miałam też badanie takim urządzeniem, które stwierdziło, że mam skórę mało nawilżoną, więc to, co moja dermatolog mówi, żeby przy mojej tej kuracji przeciwtrądzikowej dbać o nawilżanie. Także ja, kochani, powoli uciekam. Jeszcze może w domu ogarnę parę rzeczy i później będę jechała po córę. Muszę jeszcze spakować Darkowi i młodej ubranie na wieczór i sama się zastanowić, w czym pójdę na imprezę.
Wszczepiłem kolejną girlandę tutaj do istniejącej, bo został mi kabel. 6 żarówek i zostało od tamtych i poprowadziłem je tutaj na lince.
Przypiąłem dwie linki stalowe razem, docisnąłem mocno. I tu jest przyłącze wodoszczelne, można je zakręcić i są... Jedynym minusem jest to, że tutaj są takie dwa żerniki, a tu jest jeden, ale nie szkodzi. No i też jedynym minusem jest to, że żarówki są szklane. Ale to zawsze można wymienić, ale w zestawie szklane przychodzą. Dobrze. Girlanda ma 10 metrów i nawet całkiem spoko, że 10 metrów, nie 15, bo to już by było za długo, za dużo, za długie. I do tego jest przewód 1,5 metra. Ale to możecie to kupić oczywiście przedłużkę 3-metrową, żeby przedłużyć, żeby wiecie, żeby nie było od razu. No zobaczcie, jak to jest króciutkie. Więc my zawsze mamy podłączony taki jeszcze, taki sam przewód, przedłużkę. Albo nawet podwójny chyba, jest podwójny, tak. No i co? I jest poprowadzona tutaj linka w środku. I będzie to przyczepione tam, do tego mocowania, co jest na drzewie tam. Mam nadzieję, że tam się dostanę przez te pokrzywy, więc będę musiał ubrać długie spodnie i buty. I tam postawię drabinę i muszę się dostać do samej góry. No. Jeszcze fajnie by było, jakbym zamontował żagiel, ale samemu zamontować ten żagiel to jest ciężko, bo trzeba napinać linki, więc dwie osoby, jedna musi dokręcać, jedna napina linkę. Dobrze, to postaram się to przymocować jeszcze. O, zobaczcie, na końcu jest jeszcze kolejne, można łączyć i łączyć. A teraz tu na końcu muszę docisnąć, żeby się trzymało i żeby nadal było naprężone. Można to zrobić trytytkami, albo można zrobić małą pętlę przed końcówką tutaj, o, i na przykład docisnąć, żeby zawsze była po prostu girlanda naprężona ładnie, razem z linką. To teraz przyszła pora wysprzątać małej jej kącik, wiecie, mnóstwo pająków i robali. Teraz tutaj wszystko przemyję myjką, najpierw wyciągnę te liście. O, jaki tam wielki pająk jest pod spodem. Uuu, siemano. I przemyję to wodą. No, zobaczcie, jak się zielono zrobiło, ale już tego pyłku, tego kurzu, nie wiem, jak to nazwać. No wiecie, o co chodzi. <laughs> Jest mniej, bo spadł mocny deszcz ostatnio, więc już jest lepiej. Ja chciałem, żeby miała tutaj czysto, żeby mogła się bawić. No i jeszcze poduchy na pewno umyję. Więc co, podłączyłem sobie prąd, tam w szklarni mam zrobione gniazdo.
Tu mam myjkę. Ta myjka jest z nami tak długo. Oj, oj, oj. Nie wiem, z 6 lat na pewno. A jak nawet nie więcej. I tam mam kran taki z gardeny. Ten do ziemi. Nie wiem, dlaczego akurat tutaj go zrobiłem, a nie tam. <laughs> Ale niech już będzie jak jest. Dobrze. Teraz czas wszystko umyć ładnie. I wpadliśmy na 40. urodzinki Marcina. Zobaczcie, jak fajnie ma. <laughs> Balon jest cały. Yo. I oczywiście najlepsze rzeczy, czyli jedzonko. Paszteciki. Tutaj najlepsze rzeczy, czyli ciasta. Które ciasto jest najfajniejsze? Żadne? No, wiedziałem, mała ma jakieś humorki. Madziu, kto ma dzisiaj urodziny? Twój mąż.
Tak jest, mój mąż ma urodziny.
A tam się schował chyba. Marcin.
Jaś chce?
O, ja się chcę. Pakuję wałówkę na wynos.
Tak jest, pozwalam.
Zobacz, jak mnie potraktowałaś. <laughs> Nie no, pudełko profesjonalne mamy.
Zaraz dziewczyny jeszcze coś ten.
Nie, ja myślę, że to wystarczy, wiesz?
Jeszcze
Nie, bo to ze śmietanką. Dziękuję.
Ale jakieś te rurki czy coś?
To tak jest dużo już, Madzia, dla nas, wiesz?
Nie, no weź jeszcze coś.
Naprawdę. Nazywa swojskie jedzenie, a to Natalka robiła torcik. Zobacz. Będzie dobry?
My już jesteśmy w domu po imprezce u Marcina, także jeszcze raz wszystkiego najlepszego, Marcin, jesteś super kumplem, znamy się już po prostu x lat, jak dzisiaj Darkowi opowiadałam, jak jeździłam do Magdy i Marcina jeszcze na studiach, do Ciechanowca, także jesteśmy bardzo zżyci i wiecie, kumplujemy się od dawna, więc naprawdę zaszczyt być z wami takiego dnia, ale my już wróciliśmy do siebie na działkę. Akurat tutaj spędzamy dzisiejszą noc i jutro cały dzień. A jeszcze jutro znajomi przyjadą, dzieci się będą bawić, także no, zmywam się, uciekam. Dziękujemy za vloga. Bawiliśmy się super, ale we własnym łóżku najlepiej. <laughs> Buziaki. Do jutra.